Przystanie A i B odległe od siebie o S znajdują się nad rzeką. Z tych przystani wyruszą za chwilę dwie łodzie poruszające się w dół rzeki w kierunku punktu C, w którym to punkcie nastąpi ich spotkanie. Oznaczam odległość przystani B od miejsca spotkania, od punktu C przez X i X jest poszukiwane. Pierwsza łódź ruszająca z przystani A porusza się z prędkością równą sumie prędkości nurtu rzeki i jej własnej. Jest to prędkość względem brzegu rzeki. I przebywa drogę S plus X do chwili spotkania w punkcie C z drugą łodzią. Zatem droga przebyta przez tę łódź może być przedstawiona takim wzorem. Łódź ruszająca z punktu B, z przystani B, porusza się względem brzegu z prędkością równą sumie prędkości nurtu i prędkości własnej tej łodzi i przebywa do chwili spotkania w tym samym czasie co A, odległość x. Piszemy x równa się wzór na drogę przebytą przez drugą łódź. I to już jest wszystko. Koniec fizyki. Pozostała matematyka i rozwiązanie tego układu dwóch równań. No jak ja się przyjrzę, to od razu widzę, że z prawej strony można uprościć t i jednym ruchem t wyeliminować, jeśli podzielimy te równania stronami. Zróbmy to. Otrzymuję taką proporcję. Mnożę więc ją na krzyż, otrzymując x razy v plus x razy v jeden równa się s razy v plus s razy v dwa plus x razy v plus x razy v dwa. Zauważmy, z lewej i z prawej strony występują iloczyny xv, które znikają, a te podświetlone na czerwono zawierają poszukiwaną wielkość x. Przerzucam czerwone na lewo, wyciągając ich przed nawias, a czarne przerzucam na prawo, wyciągając poza nawias s. No to wyznaczam teraz x, podstawiam dalej, znajduję dwadzieścia pięć kilometrów.